Zajaram, zakaszlę, niech będzie jasne, ziomek, znasz mnie. Patrz uważnie, postępuj rozważnie, a unikniesz wyroku. Krok po kroku, woda zamiast soku, tuż po zmroku. Frajer doznaje szoku, dostaje za swoje, a ty już się uspokój, losu nie prowokuj i się lepiej stąd zawiń, bo przyjdą skurwysyny, by wolności cię pozbawić. Trzeba było go zabić, bo i tak zajebie z ucha, mimo że leży i krwawi, to z kurwami się wyrucha, twoja skucha, tej kurwie już na niczym nie zależy, pierdoleni frajerzy, nadal nie możesz w to uwierzyć, że tak łatwo dałeś się zaskoczyć. Kurwa mać, teraz za błędy płać, przykro mi, brat, nieprzyjazny świat, gdybym tylko mógł ci pomóc. Czekam na dzień, kiedy wrócisz do domu. Wszystko będzie jak dawniej, chlanie i jaranie, ale co najważniejsze, to opanowanie, chociaż w takim stanie to nie będzie łatwe. Szanuj swoją wolność, bo ci jej zabraknie. Szanuj niezależność, żyj i się nie narażaj, nigdy więcej tym kurwom okazji nie stwarzaj. Uważaj, zanim wpieprzysz się na minę. Mam nadzieję, że założę rodzinę, zanim zginę, zbuduję szczęśliwy dom i tego wam właśnie życzę. Trzymajcie się, ziomki, i lećcie twardo przez życie. Trzymaj się, człowieku, co za strata, zamknęli kolejnego brata. Wredna szmata krzyknęła całe 3 lata. Gdy wyjdę, skręcę konkretnego bata, tymczasem przed oczami krata. Kontratak, chłopaku, walcz do końca, nigdy się nie poddawaj, bo nie ujrzysz więcej słońca. Gdy wyjdę, wypiję i zajaram za was wszystkich przez ciężkie życie, psychiczne odciski, tak, on był mi bliski, lecz odszedł na zawsze. Ja dalej walczę, nie poddam się, to ważne, by podnieść się po wpadce, niech będzie jasne. Dam z siebie wszystko, zanim na wieki zasnę.